Spójrzcie. Piękna rybka. <laughs> Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Eagle on the River Fishing. Dzisiejszy odcinek będzie nietypowym odcinkiem, <laughs> jak tak to można nazwać. E, mianowicie będzie to wspomnienia z wakacji, z okresu letniego, e, zbiór takich kilku wypadów. Lato mieliśmy tego roku bardzo gorące, jak na Anglię. E, nikt się nie spodziewał, że tak <laughs> będzie tak naprawdę. E, od czerwca, początku czerwca bodajże nie spadła ani jedna kropla deszczu. Mamy teraz, jak nagrywam to w tym momencie, mamy połowę, paździer- połowę października, połowę września i dopiero kilka dni temu coś tam popadało. Także rzeki przez cały okres letni były bardzo niskie. Rzeka, na której łowię na co dzień, jest to rzeka Nene. Praktycznie stała w miejscu. Temperatura w niej była około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni. Momentami może ciut więcej. W zeszłym roku pamiętam w sierpniu końcówce dobiła do dwudziestu siedmiu stopni temperatura wody w rzece. Jest to niezbyt szybka rzeka, ale piękna. Piękna jest, lubię na niej łowić, jest dość trudna technicznie. Trzyma fajne ryby, ale no trzeba, nie są takie łatwe do złowienia. Także e, dzisiejszy materiał będzie zbiorem wypadów e, z nowej rzeki, z nowego klubu, który widzieliście na rozpoczęciu sezonu w przedostatnim filmie, czy dwa filmy wcześniej, nie jestem pewny. Nie było zbyt dużo tych materiałów. Oczywiście nie, nie poszło po mojej myśli, jak to się mówi. Także oglądajcie. Wyjechało kilka fajnych ryb. Łowiłem głównie na smużaki. Osa od Engimy dała, da, dała, dała fajne, fajne ryby, pięćdziesiąteczki, klenie. Także z nowej wody fajne ryby. Krótki odcinek wspomnień z wakacji. Zapraszam do oglądania.
Jest ładny. Jest bardzo ładny. Ładna klucha. Pięknie zebrał. Jak to widać, hol. Ładny kluseczek. No czterdzieści plus będzie. Dobra. O. Pyk, jest. Uch, oska. Standardowo. czterdzieści pięć będzie. O. Spójrzcie. Pięknie zagryzł oskę. O. No taki z czterdzieści pięć będzie. Szybko go odhaczam. Tam spod krzaczka ładnie wyszedł. Zachód słońca, piękny. Dobra, puszczam szybko rybkę. Jest, ładny, ładny jest, ale zebrał pięknie. O, ale walczy. Pięknie. Podbierak z tyłu zostawiłem. Widzicie, z daleka. Z daleka podszedłem. Drugi już. Jestem z dwadzieścia minut. Ale ładny. Ładna ryba. <laughs> Ale akcja. To kocham w smużakach. Pięknie. Muszę podejść. Chodź. Ole, ładna rybka. Piękna rybka. Piękna ryba. Kasz. Dobra. Jest. Drugi raz. Raz nie trafił. Ale gruby. Siedzi. Piękna. Pięknie zebrał. Naprawdę. Spójrzcie, jaki grubas. <laughs> Jaka gruba to jest ryba. Nie ma pięćdziesiątki, czterdzieści siedem centymetrów. Ale jaka upasiona. Spójrzcie. <laughs> Ale kabane. Cabanero. <laughs> Piękna. Piękna, upasiona rybka. Dobra, szybka fota i do wody.
Ładna rybka. Ładny klusek. Piękny. Około czterdzieści ponad będzie. Ach. O, pięć dyszek nawet. Ole. <laughs> Pięknie. Pięknie ostry. Ostry zażar. Kurde, <laughs> podbierak jeszcze wypadł z dłoni mokry. Ale piękna ryba. Och. Chodź, chodź. Dobra, przygotować się. Na spokojnie. Piękna ryba. Chodź, kolego. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest. Huh. Piękny kluch. Konkretnie. Osa od Engimy po raz kolejny pokazała. Piękna, duża ryba. <laughs> Ale piękne to jest. Mamy pięknego klenia. pięćdziesiąt dwa centymetry. Piękna walka. Widziałem, jak wychodził do osy. Spójrzcie. Piękna rybka. <laughs> Coś pięknego. Naprawdę, super. Idę ją puścić i łowimy dalej. Ale zebrał. Ale to jest ładna ryba. Ale zebrał <laughs> pięknie. Ja nie wiem, czy się to nagrało, ale to była piękna zbiórka.
Wyjdź mi tylko z tamtych krzaków, proszę. O. Dobra, przeszedł. O, piękny kluch. Już czterdzieści pięć będzie. Piękny klusek. Trzecia ryba z tego miejsca. Ale zebrał bardzo ładnie. Pięknie. Piękna kluseczka. Chodź. Pyk, mamy go. czterdzieści dwa centymetry. Piękny kluseczek. W pięknych okolicznościach. Puszczamy rybkę do wody. Ole fart. Ole fart. Jest fajna ryba. Tylko że kurde, kamera mi spadła prawie do wody. O, fajna kluseczek. Taki czterdzieści plus. Z tego samego miejsca. Chciałem iść dalej, ale mówię, przysiądę przy tym miejscu. I opłacało się. Fajnie zebrał, nie wiem, czy to się nie nagrało się na pewno. Ale fajnie, fajnie rybka chodzi. Kiniek faje, ale zażar całą, pięknie. Pożar. Pięknie całą, kurde. Kurde, te druty muszę tu wyciągnąć. Aj tam. Dobrze. Chodź. Pięknie. Ląduje. Piękna ryba, czterdzieści plus. Że jest kolejna ryba. czterdzieści trzy centymetry. Piękny. Ładna klusia. <laughs> Zebrał łoskę. Pięknie. Całą zażar.
Jest. Piękną klusię. No to jest, to jest już klusia. czterdzieści siedem centymetrów. A osę połknął jak wściekły. <laughs> Puszczamy i łowimy dalej. <laughs> Ale przypierdzielił pięknie. Tylko wpadł wobler. Ach, ładny, ładna klusia. No i pięknie poszedł.